No bo go nigdy nie ruszy.
Tak.
Jeszcze jaką kurwa szwendę, kurwa szwenda po pół miliona prawie mandatu, kurwa.
Wiesz, on...
Paka mu groziła.
Dobra, ja będę musiał spadać.
Kabal podchodzi.
Jakby co, to jutro napiszę.
No, okej.
No cześć, na razie.
Kabal podchodzi, ja go przyjmuję.
User disconnected from your channel.
Ale nie, najbardziej było rozwalające to, że on się czepiał, że my jesteśmy, jeszcze jak w policji byłem, że się czepiał, że ten, nie jesteśmy kultura, kulturalni w, w stosunku do rebeliantów.
Bo on jest kulturalny.
Znaczy nie, ogółem kultura powinna być, no też kurwa.
No wiem, że powinno.
No ale chłop, jak to się nie wkurwiać, jak ci policja przodowo nadużywa.
Ale to świadczy o człowieku. Ale to świadczy o człowieku, a nie o policji. Więc to z tą kulturą to już dla mnie też nie na przesada. Jezu, chce koleś wybluzgać drugiego, to se go wybluzga. Ludzie z tego robią, jakby mu matkę pociął.
<laughs> Nie wiem, to jest naprawdę denerwujące.
Jezu, jeden ja... Powiem ci tak, zdarzyło mi się nieraz, że cię wybluzgałem, no zdarzyło mi się. I co, na drugi dzień zazwyczaj pisałem ci sorry, tak?
No.
No. No i co, wybluzgałem cię, wybluzgałem, coś ci się stało?
Tak, byś ten, ten najlepszy był ten dzieciak. Jaka ci kurwa i powodu tu, kurwa, się już zesrał kurwa w przypadku.
Hmm. Ile masz lat? piętnaście.
No.
Ale jak ja ci zaraz wezmę i wypię.
A, jasne, kurwa. Ja ostatnio, ostatnio na tym, na centralnym sobie stoję, co od lekarza wracałem i nagle policja na suka podjechała, wyskoczyło dwóch, kurde, policjantów i zgarnęło jakichś dwóch takich uszatków, kurwa, widać takie J P Armia i tak dalej.
Mhm.
I tak, łapią gościa, wciągają go, kurwa, do wozu. O, za co? Kurwa, za jajco, kurwa, pałą przez łeb i tyle powinno być. Wiecie, kurwa, do szkoły nie chodzi pajac jeden.
Cio, Jedzie coś.
O, widzę.
Żółty offroad.
Tak, tak, widzę go.
No to przyłączam się na automat.
E, mi wystarczy pojedynczy ogień. Wjedzie do środka, czy zatrzyma się?
No chociaż w sumie faktycznie. To poczekać ogółem, jak zacznie przerabiać, żeby stracił czujność. Podczas przeróbki go wtedy zajść od, od tylca. I wtedy, ha, kurwa, mam cię, skurwysynu, już. Przełączę sobie na bezpośrednią rozmowę.
Przerabia.
Pytanie, czy nie przyjedzie ktoś jeszcze.
Przerabia i się nawet nie patrzy.
Jeszcze coś tam jedzie?
Właśnie się zastanawiam.
Dobra, to trzeba się zbliżyć. Dwa wyjścia obstawić. Jeden tył, tył i przód.
Dobra, mo możecie ostrzegać, możecie os ostrzeżcie go, czekaj, telefon, kto to jest?
A trzeba, to trzeba podbiec. Nie, nie, trzeba podbiec najpierw.
Kto to jest?
I tak mu trzeba powiedzieć na direkcie.
Master, nie trzeba mu na direkcie nic mówić, wystarczy telefon.
Jak nie? Trzeba. Przy takim napadzie trzeba już. To nie gonisz gościa helką. Tylko trzeba podejść od dwóch drzwi, żeby wiesz.
Master, nie, nie.
Ja już jestem przy jednych drzwiach, jakby co.
Master, y, ręce do góry.
Nie, nie, nie. To jest za R P.
Podjeżdża.
No i chuj, zjebała na akcję, kurwa.
Nie, nie napisałem nic. Zatrzymaj się, napiszę mu.
Kurwa.
Rozwalić mu koło? Rozwaliłeś mu koło?
Wysyłam, poszło, poszło, poszło.
Nie, nie trafiłem.
Strzelaj, strzelaj, już teraz strzelaj.
Rozwalone koło.
Mówię. Było za tego.
Dobra, teraz do niego podbiegnij i każ mu się zatrzyma. Ucieka.
Strzelać?
Ta, wal, ucieka, wal. No. On cię zauważył, jeden.
Słyszysz?
No mówiłem, że trzeba dwóch stron biec naraz.
Dobra, ale akcja. Ej, Helka, Helka, Helka.
Helka, Helka.
Policyjna.
No, na szczęście mnie nie widzi, tylko was.
A dziwne, że mnie zobaczył. A, można było dłużej poczekać. A że ci mówię, że już przerabia.
Postronkowy agilet.
Chuj.
Dobra, go mam na celowniku.
No to będzie lądował chyba, coś mi się wydaje.
Jak wyląduje, to zostanie kula ode mnie.
Ta, ląduje.
Dobra, to jest już mój. Nawet ostrzeżenia mu nie będę pisał, bo ląduje do akcji.
Tak, to ja tylko sobie staniemy na bardziej takim lepszym widoku.
Nawet możecie założyć ręce na głowę.
Zadzwonię po posiłki chyba.
Zastanawiam się, czy Helkę mu usmażyć.
No, ciężko będzie zestrzelić Helkę.
Czekaj, sprawdzę sobie dystans. E, po wirniku, trzysta pięć metrów.
A, ja myślałem, że on wjechał tam, kurde.
To co, walić mu po tej helce? No stoi, wali na auto zawisie, mam trzysta...
No jakieś będzie.
Ej, czekaj, mogę go w sumie zdjąć. Zdejmować go?
No. W sumie wjebał się w akcję, więc. Albo mu napisać, żeby odleciał, a to za chwilę się na sami zjadą.
Patrz.
Co?
<laughs> O, fuck, kurwa.
Kręci się? <laughs> O kurwa!
Dobre. O kurwa.
Za chwilę będzie R D M. O ile idziesz?
O sto punktów.
Już bez ostrzeżenia.
Dobra. Zaraz tu będą. Trzeba uciekać.
No on nawet nie widział, skąd poszły strzał, bo on pierwszym już widziałem, że już głowa mu opadła. Po pierwszym strzale.
A wy tam macie akcję?
No cały czas.
Już nie, już.
No.
Ale z policją?
<laughs> Przed chwilą była, no.
On zaraz będzie <laughs> pewnie.
No bo policja już będzie tam walić, nie?
O, kolejny policjant widzę.
O kurwa.
Alano, Alanowski. Się lognął.
czterysta metrów. Dziękuję.
Ja pierdolę.
Pa, master R D M zgłosi. No was.
A, uciekał, kurde, został ostrzelany i w ogóle.
No ale co, wesz, weszedł w akcję, nie? To mógłbyś go zabić.
Kto? Policjanta? Oczywiście, oni dobrze wiedzieli, że to jest akcja.
No tak.
Jeszcze się skrył za pojazdem, ale zaraz przyjdą, zobaczysz.
Wierzysz, przyjdą.
Może czekać nie wiem co.
dziesięć pączków, po co ja im jedzenie? Jedna kolczatka.
O, weź ten.
O, Red Bull jeszcze.
Weź postaw tam. Nie będą jechać. Albo nie, bo oni tu pewnie hunterami zaraz przyjadą.
To tym lepiej.
Powiem ci to, że najpiękniejsze jest to, że oni nadal nie wiedzą, gdzie ja jestem.
Dobra, to tam nie wychylaj się.
O, następna kolczatka. Kurwa, już mi się więcej nie mieści.
Jedyniasz, jesteś nadal za tym, żebym nie miał A B R w ręce, żebym jej nie kupował?
Nie, to było zajebiste. Z tą helką.
No, ta helka była cudowna. Jeden strzał koleś ob...
Nie, pewnie zaraz będą cheaty, cheaty. On cheatuje. Typa, on leci dalej. On w tym powietrzu się to.
Tak, widzę go właśnie w tym powietrzu. On spada teraz, raz spada raz, nie?
Kurwa, co?
User joined your channel.
Tomek?
Słucham cię.
Skąd ty masz tłumik?
Ja nie mam tłumika.
Jaki tłumnik?
Jaki tu?
No podobno masz tłumik.
Mistrzu, odpowiedni dystans.
Nie. Nie ma, tu nawet możesz sobie przecież wejść w pole ten, w admina i...
Wejdź, wejdź w admina i zobacz, czy mam tłumik.
User left your channel.
Tłumik.
Ale farba szybko poszła.
Też dzisiaj dostałem, ja dzisiaj z bliska dostałem ogółem. Jest tu jeszcze Skorpion, czy nie ma? Nie ma.
Nie, poszedł.
Już poszedł, bo już skarga, już poszła skarga. <laughs>
Ty, jak kto to wyjebał tak szybko z ducha?
No jak co, kto? Wiesz, pewnie ten gościu, kurde, ten master, że mu się zrobiło R D M-a.
Ja pierdolę.
Ja dzisiaj też tak dostałem przez z bliska i w ogóle, bo no, załóżmy jak strzelasz od boku, jak od boku strzelisz, to te dźwięki w armii są jakieś takie dziwne, że nie, nie słychać za bardzo tego,
Ale co?
Ale powiem ci tak, co koleś...
że to jest strzał.
Jedyniarz, co on miał słyszeć, jak on pierwszą kulą zginął? Dwa razy nie spudłowałem
A to jeszcze
No.
tam.
siedział, jeszcze siedział w tym przecież, w helce.
Tak, dwa razy pod rząd dostał i... To znaczy dwa razy pod rząd. Jednego zdjąłem jednym strzałem, drugiego zdjąłem drugim strzałem.
Ty, ten, ja zabiłem tego z, z tego offroada uciekł, nie?
Tak, a ja zabiłem dwóch policjantów.
No.
Pa, jak policja jest <laughs> męcząca, patrz, kudłaty zabił.
No.
Oni mają ciężkie życie.
Ty, a dlaczego mi pokazuje dwa razy Skorpiona?
No i co? I mają...
User was moved out of your channel.
Kto został przerzucony?
Nie wiem. Chyba jeden diasz.
O Jezu.
Już będzie kurwa jebanie.
No i
Już będzie płacz.
Już.
właśnie to mi się nie podoba, kurwa, zabiłeś go, to...
Sound muted.
I co, Jedediasz, już zaczyna się płacz?
Microphone activated.
Kurwa, problemy, wiesz, mu robię problemy.
Było wszystko zgodnie.
Nie, ale ogólnie to zamiast powiedzieć dobrze, o, wygraliście, za piętnaście minut wracam, kurwa, i strzelamy się dalej.
Chcą zobaczyć nagranie?
Ej, strzela ktoś do mnie.
Jak to cię strzela? A widzę, że strzały idą, ale skąd?
Kurwa.
Jedediasz, bo ktoś strzela do niego, a ciebie nie ma, chodź tu.
Sound muted. Microphone activated.
No zabij mnie.
O, widzę, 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 widzę już skąd. Widzę go nawet, okej. Daj mi chwilę, muszę się przestawić.
No dobra, zabiję.
Zaraz mówię, muszę się przestawić.
Tylko nie chcę spaść też z tego, jakoś się zbugować, nie chcę spaść.
Dobrze, przynajmniej mandatu nie będę płacił, kurwa.
<clears throat> Szymek. Który za chwilę kulkę zarobi.
Mój kumpel jest.
Szymek, dystans pięćset metrów. Page up.
Dobra, to lecisz tam do was?
Czekaj, bo się skrył trochę za bardzo przy workach z piaskiem.
Spokojnie. Tłumikiem walił, nie ten.
Nie, ale patrzyłem, wiesz, z której strony idą mniej więcej strzały i widziałem, że ten...
Mhm. No ja nie, ja nie widziałem.
Że idą w piach z tej strony i od razu go wyhaczyłem, już wiem, gdzie jest.
Sound
Jedediasz, on jest od strony tej jakby bazy tam na wzgórzu, jest taka baza wojskowa.
Microphone activated.
Czekaj, kurczę, Red Bull.
Jedi padł?
Nie. A, padł?
No, Michał został zabity przez posterunkowego Szymek. Dobra, tam lecę, jakby co. Gdzieś tam stanę koło was, niedaleko.
Mhm.
Dystralka?
To...
Dobra. No zresztą mam jakieś żarcie i kawę, pączki. <laughs>
Ja już po prostu naprawdę już nie mam jak kombinować, żeby się ustawiać dobrze do tych...
To i tak dobrze, kurwa, grasz tą grę, grę.
Ja się staram zawsze.
A czy masz naprawdę dobrego kompa, nie? Też.
O, kompa mam dobrego.
No to też robi swoje.
Cholera, cały czas mi się wyświetla, że tam jest, ale... Ja muszę oddać jeden precyzyjny strzał. O, widzę go. Alanowski. Alanowskiego będzie.
Ładny to.
Mhm.
Dobrze, że na tego policjanta nie poszłem, kurwa.
No bo byłbyś delikatnie tępiony przeze mnie.
Ale czy nie, wiesz, to zauważyłem, że jak tu każdy idzie na policjanta, to już jest zaraz wrogiem, nie?
No właśnie, to jest głupie, to...
To jest pojebane, dlatego ja nie poszłem, a się zostałem, nie?
Znaczy ja poszedłem zobaczyć, jak jest na tego policjanta i... Nigdy więcej.
Bo ja znaczy, jak się dostać do tego policjanta, ja też miałem na to zebranie, nie?
No.
A ja nie poszłem, powiedziałem, mam wyjebane. No to jest taka dziwna polityka. Dlatego wolę siedzieć na medyku.
Ja wszędzie, wszędzie szukają jakichś błędów, nie dopatrzę. A jeden już tutaj jest? Czy dalej nie ma?
On padł, ale nie wiem, czy tam lecieć, bo mnie nie wezwał.
Nie, chyba dalej, dalej. Nie, jeszcze, jeszcze nie leć, bo jeszcze jeden policjant mi został, wiesz?
Spoko.
Którego ledwo, bo ledwo, ale widzę ten Szymek. Kurczę, jak go przenosi masakrycznie.
No to tam też padłeś.
Tak, tak, bo...
Ale jeden Jasza mi nie pokazuje, ty. Że zginął.
Patrz, ja ci wez wezmę, ale tam.
A ile tych policjantów tu jest? Ja pierdzielę, wszyscy dookoła mi.
Oni się wszyscy tepli, tam chyba nawet będzie
No.
User was moved to your channel.
boom.
Jeszcze mnie Simon odstrzelił, kurde.
Simon?
Wezwij policja, wezwij medyka.
A nie Szymek?
Jedi.
Ja się odrodziłem, tak będę, nie będę ją bronić. Bank został napadnięty, może na bank się przelecieć.
Gdzie się odrodziłeś?
Typie jedę, bo ja widzę kolejnego policjanta. W ogóle tych policjantów jest tutaj, chłopie, że...
No mówię, a teraz oni są na, nagle na tym, no teraz będą za chwilę na banku.
Na lotnisku się respimy?
A też mi lamerska strzeli, kurde, broń miałem na plecach sobie biegałem, kurde. Temy przerzucałem, już jakieś skargi, jakieś chuje, muje, kurwa.
Ej, co jest? Operator mi w ziemię nagle znikł. A, zabiłem go? Nie.
Nie.
Nie wiem, ja to idę się do banku chyba przyłączyć, trzeba tam wspomóc.
Jedi, gdzie się respawnisz?
<clears throat> Ja na lotnisku.
Ale bank chyba T M O bierze.
Ale to chodzi mi, wiesz, policjantów ubić, a nie ten M O.
Dobra, ja ubiłem kolejnego.
Ja pierdolę. Chuja, nie zmieniam tego miejsca, kurwa. No ale chujowo, że tam w tym domku, kurwa, ten domek będę musiał skasować, dodać po prostu, że jest zakaz zakupu tamtego domka. Ktoś go, kurwa, kupi, to automatycznie będzie ten. Kasowany i bez możliwości zwrotu.
Albo kogoś go rozjebać.
D G H, mam jedno pytanie. Cisza, proszę teraz.
Co?
Mam tylko jedno pytanie, Tomek. Czemu ty odpierdoliłeś pierwszego policjanta?
Czemu pierwszego?
No bo tam jest cały czas akcja, kurde.
Bo była akcja, byliśmy poszu byli poszukiwani, on wisiał nad nimi, miałem do tego
Kto był poszukiwany?
A czemu mnie, a czemu mnie policjant zastrzelił?
Ja byłem poszukiwany za zabicie.
Z... A ty mi teraz weź kosiarkę, to mi powie coś takiego, jeżeli ja mam broń na plecach i policjant nagle zaczął do mnie strzelać bez żadnego ostrzeżenia, mimo że nie jestem poszukiwany, to jak ja mam to nazwać?
Ale gdzie? Gdzie? Kto?